Przy mikrofonie Oliwia Ziemak, razem ze mną w studiu właściciel firmy Kobo Konrad Brzozowski oraz Grzegorz i Rafał Collins.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd wziął się pomysł na współpracę z Zespołem Szkół Zawodowych numer jeden w Ostrołęce?
Z potrzeby rynku pracy, który, jak wiemy wszyscy, jeżeli chodzi o specjalistów, nie jest dzisiaj łatwy. Zrodził się taki pomysł, żeby gdzieś w narybku, czyli w młodych ludziach, zaszczepić chęć do pracy, manualnej pracy, zdobyć umiejętności, które pozwolą na to, żeby w wieku powiedzmy już osiemnastu dziewiętnastu lat mieć umiejętności, które będą pozwalać zarabiać młodym ludziom dobre pieniądze na samym starcie i przyszłościowo rozwijać się fajnie w, w danym kierunku.
A jak wygląda wasze zaangażowanie w ten proces? Czy to jest tylko patronat, czy również jakieś praktyki, wyposażenie i takie praktyczne podejście do tego tematu?
Do tego podchodzimy kompleksowo, tak, bo same zorganizowanie klasy to jest duże jakby wsparcie tutaj Urzędu Miasta Ostrołęki na czele z panem przewodniczącym Wojciechem Zarzyckim czy prezydentem Pawłem Niewiadomskim. Natomiast <clears throat> my się zobowiązaliśmy, że zrobimy jakby przygotowanie całościowe, czyli wyposażenie klasy technicznej do takiej nauki, plus te dzieci, czy już młodzież można powiedzieć, które mm, będą się uczyć, będą u nas mogły mm, praktyczne jakby szkolenia przychodzić już na y, warsztacie blacharsko-lakierniczym, który gdzieś tam y, da im możliwość doskonalenia tych umiejętności, nie tylko teoretycznych czy takich drobnych, ale pokażemy to szerzej im, tak, żeby mogli w pewien sposób spróbować, spróbować rozwijać się cały czas w tym kierunku.
No i teraz mam pytanie właśnie do Grzegorza i do Rafała głównie. Co zrobić, żeby zachęcić ludzi do tego zawodu?
Ja uważam, że <clears throat> możemy sobie głośno to powiedzieć i nie musimy się tego stwierdzenia bać, że zawodówka wraca do łask i że zrobienie w dzisiejszej zawodówki to nie jest wstyd, tak jak chyba żadna ujma, tak jak kiedyś to było i dzisiaj jeszcze uważam to za bardzo duży plus, ponieważ daje to realną i, i praktyczną yy,
Żadna ujma, tak. Możliwości zarobkowe.
możliwości do tego, żeby, żeby młody człowiek mógł utrzymać siebie, swoją przyszłą rodzinę, żeby nie musiał, powiem to tak kolokwialnie, ciągnąć kasy dalej od rodziców w nastoletnim wieku, czy w tym powiedzmy wieku, w którym się wdraża w dorosłość. Więc jak najbardziej ja jestem za zawodówką, jestem jak najbardziej za takimi projektami, które pomagają, czy to Urząd Miasta, czy to jakieś podmioty duże, lokalne, pomagają w tym, bo to jest tak naprawdę, wiecie, no, obopólna korzyść. To, to wszyscy na tym korzystają i na tym korzysta miasto, i na tym korzysta jakieś lokalne firmy, spółki, podmioty i na tym korzystają młodzi ludzie, którzy daje się im narzędzia do tego, pomaga się im, żeby mogli po prostu siebie utrzymać. I tak jak powiedziałem, ja, według mnie zawodówka wraca do łask, wraca do tego, że nie, mo- nie trzeba się tego wstydzić. Wiecie, telefon każdy może wziąć w rękę i udawać influencera, nic z tego w życiu mieć nie będziesz. Wiem o tym bardzo dobrze. Jest to bardzo mały odsetek, bardzo mały. Ludzie sobie z tego nie zdają sprawy. Ale jak ja jeżdżę bardzo często z młodzieżą i rozmawiam i się pytam, kim chcecie być, jaki macie pomysł, to bardzo, ale naprawdę, bo ja jeżdżę po domach wychowawczych po całej Polsce, bardzo rzadko słyszę, żeby ktoś chciał być influencerem albo chciałby coś z tym. Jestem w szoku, takim pozytywnym. Dzięki temu właśnie, że ludzie młodzi wiedzą, że to nie jest przyszłość, to nie jest coś, co jest gwarantowane, a jeżeli masz zdolności manualne, to zawsze, ale to zawsze będziesz miał możliwość pójść do pracy i zarobić na te podstawy, żeby po prostu siebie utrzymać. Jeżeli ktoś chce się rozwijać i robić w życiu więcej, jeżeli pracuje, nazwę to od dziewiątej do piątej i o piątej chce iść i, nie wiem, uprawiać sport, czy robić sobie coś dla siebie, to jest jego. Jeżeli od dziewiątej do piątej będzie chciał, od piątej do powiedzmy do dziesiątej wieczorem będzie chciał budować, nie wiem, swoją przyszłość, robić kursy, rozwijać się, to jest to też wybór tego młodego człowieka.
A czy w obecnych czasach jest ciężko znaleźć młodego pracownika z pasją?
Hmm. Nie jestem młodym człowiekiem, yy, rozmawiam z nimi, yy, lubię ten temat bardzo, poruszam go bardzo często. Nie, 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 nie można powiedzieć, że jest ciężko znaleźć młodego człowieka z pasją. Yy, młodzież jest bardzo różna i nie da się tutaj, ja nie potrafię teraz powiedzieć odsetkowo, jaki to jest procent ludzi, którzy yy, mają sprecyzowane lub wiedzą, co chcą w życiu robić. Wiecie, no, my często mamy dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat i nie do końca wiemy, do czego się w życiu nadajemy i co chcemy w życiu robić. No robimy to, co akurat mamy pod ręką i jest też takie bardzo fajne powiedzenie, że yy, jeżeli robisz coś, co kochasz, to tak jakbyś nigdy nie spędził ani dnia w życiu, ale się z tym nie zgadzam. Uważam, że bardzo często młodym ludziom musimy trochę podpowiedzieć, że czasami w życiu trzeba robić to, co może nie do końca jest twoje, nie do końca kochasz, jednak że jesteś w tym tak dobry, że zarabiasz w tym dobre pieniądze, a za te dobre pieniądze jesteś w stanie zrobić wszystkie te rzeczy, które naprawdę w życiu kochasz, czyli swoje pasje, sporty, nie wiem, wakacje, utrzymanie rodziny na dobrym poziomie, więc może ktoś nie do końca czuje się i chciałby całe życie spędzić w warsztacie przy smarach, jeżeli mówimy tutaj, albo, przy, albo w lakiernictwie, ale daje mu to przynajmniej jakąś tam satysfakcję taką finansową, a nie, a umówmy się, teraz w tych czasach, kiedy gdzie bardzo szeroko używamy czata G P T do różnych rzeczy, czy jakichś innych narzędzi A I, yy, wszystkie manualne prace będą bardzo dobrze płatne. Teraz czas start. Czy ty będziesz hydraulikiem, stolarzem, mechanikiem, lakiernikiem, wszystko to, co będziesz dobrze robił manualnie, czat ani A I nie wybuduje dla ciebie domu, nie naprawi tobie pieca, żeby była ciepła woda i nie zrobi miliona rzeczy. Więc dzisiaj prace manualne ja uważam, że są jak najbardziej na plus. Jeżeli robicie taki projekt blacharsko-lakierniczy, to fajnie byłoby ten projekt rozszerzyć, żeby to nie było, to rozumiem, że od czegoś trzeba zacząć i tak jakby to jest projekt i sprawdzacie, jak to wyjdzie, ale ci, ci dzieci, te dzieci w szkole mogłyby mieć możliwość tego, że akurat no No, ja nie chcę malować samochodów, ale z chęcią bym się nauczył hydrauliki i na przykład czy urząd, czy ty z urzędem, bo już będziecie mieli po tym projekcie takie doświadczenie, czy na przykład możecie taki projekt rozszerzyć.
No to jest dosyć ciekawa sprawa, jeżeli chodzi też o tę pasję, to zaszczepienie w tych młodych ludziach jakiejkolwiek pasji to jest dzisiaj też jakby przedmiotem fajnej rozmowy, bo wszyscy dzisiaj wiemy, jak wygląda młodzież z telefonami, życie wirtualne i tak dalej, tak? Natomiast jeżeli, to co powiedział Greg, wiedza dzisiaj nie ma takiej wartości, bo wszystko możemy znaleźć w internecie. Natomiast jeżeli ktoś coś umie manualnie zrobić i czymś się wyspecjalizuje, to <clears throat> może dużo więcej zarabiać yy, niż ten człowiek, który skończył jakieś studia i żyje z wiedzy tylko, bo ta wiedza, ta wiedza jest ogólnodostępna, natomiast umiejętności już nie.
Oczywiście, że tak.
Tego, tego nie da się
Mamy bardzo dużo bardzo wykształconych ludzi, którzy pokończyli różnych kierunków studiów, mają dwadzieścia plus lat, nie wiedzą, co chcą w życiu robić. Nie ma co ich winić, to tak jakby są zbyt młodzi, żeby wiedzieli, co chcą robić. Mają jakieś studia ogólnokierunkowe, powiedzmy, czy tam ukierunkowane w jakimś tam kierunku, gdzie niekoniecznie znajdą pracę i ktoś, kto skończy zawodówkę nieraz ma tą pracę dużo szybciej, spędził czasu w szkole mniej i już zarabia więcej.
od młodych lat, bo to też się liczy, bo to wiadomo, są zawody, gdzieś się zarabia, przykładowo lekarz, no, długie studia, specjalizacje.
Tak.
W wieku trzydziestu paru lat dopiero się zarabia jakieś pierwsze takie normalne pieniądze. A tutaj yy, kończąc szkołę zawodową, zdobywając jakieś umiejętności, można na- zarabiać fajne pieniądze, które, to co Greg, Greg powiedział, no, pozwalają na spełnianie pasji, marzeń.
Wykształcenie młodych ludzi i nauczenie ich takiego typowego fachu w ręku jest kluczowe dla, też dla społeczeństwa, ponieważ y, osoby, które mają możliwość, ja wiem po sobie, jak to jest, kiedy pojechałem do Londynu i w wieku szesnastu lat zacząłem pracować na zmywaku i zacząłem po prostu godnie zarabiać na tyle, że mi starczało na podstawy, nie jakieś to nie były oczywiście żadne fajerwerki, ale zaczęło mi na wszystko po prostu starczać, na utrzymanie samego siebie i wtedy skończyły się też głupie pomysły, jakieś tam rzeczy, które nie do końca młodzież powinna się nimi zajmować, więc tutaj my tak naprawdę mamy duże szczęście, że młodzież ma dostęp w Polsce teraz, nie musi nigdzie wylatywać, nie musi, nie musi daleko szukać, może być w domu, może być w miejscu, gdzie ma przyjaciół, rodzinę i znaleźć pracę dosłownie za rogiem, która da mu godny byt.
Tak, to na pewno praca, która wiąże się z marzeniami, ale też to nie jest tylko siedzenie w warsztacie, no bo to jednak jest praca z ludźmi, z klientami. I mam takie pytanie trochę od kuchni. Czy pamiętacie najdziwniejszą prośbę od klienta, jaką dostaliście?
Mieliśmy jakieś dziwne na pewno requesty od, od klientów, tylko teraz
Bardzo dużo matrymonialnych propozycji, to było uciążliwe zdecydowanie. No my byliśmy w takiej branży, w, to, w, w tuningu, która po prostu jakby rządziła się swoimi prawami, że tam im bardziej coś było dziwnego, ekstrawaganckiego, tym bardziej to nadawało nam pewnego rodzaju też prestiżu i jakby pozwalało nam otworzyć się na nowe umiejętności i nowe rzeczy, które zdobywały jakiś tam rozgłos i my nie, my nie mogliśmy niczego zaklasyfikować jako dziwne, bo Bo to było to, czym my się zajmowaliśmy.